Zadanie 19. W pojemniku są wyłącznie kule białe i czerwone. Stosunek liczby kul białych do liczby kul czerwonych jest równy 4 do 5. Z pojemnika losujemy jedną kulę. Prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej jest równe. Dobra, czyli mamy tutaj przedstawiony stosunek kuli białych do czerwonych. Czyli tak, białe przez czerwone to się równa 4 przez 5, ale uwaga, to wcale nie znaczy, że białych jest 4, a czerwonych jest 5. Tutaj równie dobrze może być 8 dziesiątych albo 12 piętnastych, tak? To można ten ułamek rozszerzać, więc żeby to poprawnie zapisać, powinien być tu jeszcze x u góry i na dole, tak? No bo po skróceniu później wychodzi 4 piąte. Ale jakbyśmy tutaj dali 5, no to będzie 20 dwudziestych piątych, tak? Może tak być, że kul białych jest 20, a czerwonych 25, czyli tutaj uwaga. No i teraz my chcemy mieć prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej. No to P od A, gdzie A to jest wylosowanie kuli białej, liczymy w ten sposób. Liczymy ilość kul białych do wszystkich kul, tak? No to białych mamy, może tak napiszę, białe przez wszystkie. No dobra, czyli mamy tak, białych 4x, no a wszystkich ile? No, skoro białych 4x, a czerwonych 5x, no to łącznie mamy 9x, tak? X nam się skrócą, więc wychodzi nam 4 dziewiąte, czyli nie wiemy, ile tych kul było, ani wszystkich, ani białych, ale dzięki temu, że to są proporcje, czyli ten x później się skrócił, to wiemy, że to prawdopodobieństwo wychodzi nam 4 dziewiąte, czyli to jest odpowiedź A. No bo prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej, no to jest ilość kul białych podzielona przez wszystkie kule. Jeżeli podoba Ci się, jak tłumaczę te wszystkie zadanka, no to zapraszam Ciebie do zasubskrybowania kanału, no bo pojawiają się u nas coraz to nowe, może akurat Ci się przydadzą.